Siema, z tej strony Barxxx. Ulepszenie polowe, załoga dwa zero. Akurat topografia im w miarę ok wyjdzie, to jest ciekawy tryb ze scenariuszami. Będziemy mieli różne czołgi do wyboru, więc na plus, jakieś tam nagrody można będzie zdobyć. Jest ok. Nie mam, nie mam do czego się doczepić. Natomiast ulepszenie polowe i załoga dwa zero to jest totalne jak na razie nieporozumienie. O ile załoga jeszcze będzie testowana, no to super. Bo naprawdę komplikują perki działające w jakimś czasie. To miało być dużo prostsze, łatwiejsze, a jak na razie to kogiemogie wychodzi. A ulepszenie polowe to już w ogóle W G leci. Raczej coś jak w W O T B S G chcą zrobić, tyle że w W O T B S G nie ma modułów. A tu chcą po prostu miks zrobić. Przez co na przykład będziecie musieli więcej wydawać na czołgi. Nie ukrywajmy. Dla niektórych sto pięćdziesiąt tysięcy kredytów to niewiele, ale wyobraźcie sobie, że musicie wydać na siedem modułów w sumie. siedem czy... A, wybaczcie, pięć modułów. Źle liczę. I ktoś ma trzydzieści czołgów dziesiątego tieru. No tak. Niestety, ale... No, nie zapominaj, że są dziewiątki, ósemki, siódemki, szóstki. No, na szóstkach to akurat dziesięć tysięcy to jest spoko cena. Ósemki też, ale no umówmy się, ósemek przeważnie mamy więcej, no i trzeba sobie po prostu dużo kredyt, sporą ilość kredytów przygotować. No i jest jeden problem. Kolej, taki, że popatrzcie sobie. Szósty tier byle co. Szósty tier ma trzy moduły i wpływające na parametry jezdne. Ósemka natomiast też ma trzy. Celowania. A dziesiątka. Kurde, coś to nie odskoczyło. Dziesiątka ma znacznie więcej. Jeszcze ma miejsce na kolejną modyfikację. Ta. Czego ósemki nie mają. Ale się upewnię. Nie mają. Dobra. Coś to chrzeniłem. Mają to miejsce, to jest istotne w sumie. No, ale będzie jednak wpływać na to, czy Czy, czy będą różnice? Czyli czy, jakie będą różnice? No to e, ktoś zapyta. Trzeba się doczy... Problem jest taki, że e, niektóre H T ki mają różne e, moduły. Tak więc to, to naprawdę trzeba by było poświęcić sporo czasu, żeby sprawdzić, co dane pojazdy mają. Raczej tu widzę, że się niektóre moduły powtarzają na różnych pojazdach. Na medach mamy też, widzę już zupełnie inne moduły. No i zróżnicowanie tych modułów powoduje, że ciężko kreślić, ale no dziesiątki mogą dużo zyskać, ponieważ już ogólnie tierowo wy, wy, mają przewagę, a jeżeli dodamy jeszcze mały boost, no to ósemki mają co, jeszcze gorszą sytuację. Zastanawiam mnie, co na przykład Chieftain, czego mi nie chce zaznaczać. Co może Chieftain dostać? Obrót do celności, celność, czas celowania, celność. Hmm. Na Chieftainie raczej lepiej mieć... W sumie lepsza jest celność. Zmiana charakterystyk technicznych, zasięg widzenia. No tu czas trwania ogłuszenia o minus dziesięć, dodatkowy czas ogłuszenia o minus piętnaście. Ło kurde, to jest obowiązkowy perk. Powiem tak, że na Chiefie dużo to da. Prędkość wsteczna, prędkość obrotu wieży, prędkość obrotu wieży, prędkość wsteczna. Powiem tak, że z tego modułu bym żadnego nie skorzystał. Chociaż trzeba by było się zastanowić. Zmiana charakterystyk technicznych, uszkodzenia od pocisku odłamkowo burzących minus piętnaście. Aha, czas trwania ogłuszeń minus osiem. Osłona, no spoko. Rozrzut podczas ruchu i obrotu po, po kadłubem plus cztery, a tu mniejszy rozrzut. No ale hmm, pod, większa podatność na uszkodzenia odłamków burzących to nie jest dobry pomysł na Chieftainie. Oj nie, nie. Czekajcie. Ale wy rozumiecie, co, że Chieftainy są nękane przez artylerię. Teraz jak się troszeczkę uodpornią jeszcze bardziej, no to będzie to coś ciekawsze. No to Chiefy zyskają i to bardzo dużo, bo powiem tak, że głównie Chiefy teraz udupia artyleria.
No, większość czołgów ogólnie. Tu co to mamy? Punkty wytrzymałości, rozrzut. No, Eboli się tam przydaje te punkty dodatkowe. Prędkość maksymalna. Czas celowania. No cztery to jest dobra. Dobry dodatek. No tu podejrzewam, że gracze wybiorą dodatkowy perk. Bo... Znaczy nie perk, co ja gadam, ten moduł. A, jeszcze nie powiedziałem, że ogólnie macie do dyspozycji, będziecie mieli do dyspozycji dwa zestawy wyposażenia. No i to też się bardzo mi nie podoba, bo jednak żeby grać efektywnie niektórymi pojazdami, trzeba będzie mieć takie dwa moduły. No może na Chiefie czy na Eboli nie będzie to aż tak konieczne. Natomiast na innych pojazdach, jak ktoś chce mieć dobre wyniki, no to będzie musiał sporo kredytów wydać. No i nie będzie takiego uniwersalnego jakby zestawu, a gracze będą sobie wybierać pomiędzy dwoma. No, no cóż, sporo to kredytów będzie kosztować. Różni- powiększy się różnica pomiędzy ósemkami a dziesiątkami. No i różnica pomiędzy doświadczonymi graczami a tymi słabszymi. No i tymi, co mają sporo kredytów. Bo umówmy się, gracze, którzy mają sporo czołgów, no to nie, nie na wszystkie czołgi to da, dadzą. Bo im kredytów nie, po prostu nie starczy. No tu jest stopniowe odblokowywanie. No nie wszystkie moduły są przydatne. Tak jak widzieliście na przedstawie Chieftaina prezentowałem wam. Może tragedii nie będzie, ale ten system powinien być przy... jeszcze raz przetestowany. Dobra, myślę, że zobaczmy, co na przykład niszczyciele mają za fajne moduły. Mm, S R V. Co tu mamy? Prędkość kadłubem, wytrzymałość zawieszenia, zdolność do pokonywania. Hmm. No. Czas celowania pięć. No, a w S R V ale lepsze będzie branie celności, to nie muszę mówić. Maskowanie po oddaniu strzału plus sześć. Hmm. Zasięg jest istotną rzeczą. Natomiast celność. Celność plus pięć. Czas przeładowania plus trzy. Czekajcie. Celność plus pięć to chyba ktoś popełnił błąd. Bo celność powinna być na minusie i wtedy na przykład nie mamy, to mamy większy rozrzut?
No, e, chyba wiem, o co chodzi, ale... Ha. No patrzcie. Celność minus pięć, czyli tu jest lepiej, lepszy bonus. Chyba ktoś się pierdzielnął i to nie pierwszy raz. Moc silnika. No niektóre moduły, jak widzę, nie będą tak niesamowicie wpływać. Natomiast bardziej mnie boli fakt, że kredyty będą zżerane. A baboki, a coś podobnego będą miały. To się niektóre na niektórych pojazdach moduły powtarzają. Eee... Dobra, napiszcie po prostu, co o tym sądzicie. Jak dla mnie, no to troszeczkę kredytów zejdzie. Ale ta zmiana nie powinna wchodzić, powinni jeszcze ją przetestować, bo opór graczy jest słuszny. Dobra, to było na tyle, trzymajcie się, cześć.